Szczęść Boże, kochani. Na początku chciałbym Wam serdecznie podziękować, że byliście i jesteście ze mną na tej pielgrzymce do samego końca. Dojechałem właśnie do Morza Martwego. Pogoda jest cudowna, uspokajający szum fal, słońce niesamowite, a to przecież grudzień. Chciałbym z Wami tak na koniec podzielić się taką pewną refleksją, którą usłyszałem, jak byłem pierwszy raz w Ziemi Świętej. Może taki wstęp. Tak samo jak wydarzenia z naszego życia są po to, by odczytywać wolę Bożą i Boże wskazania, tak starałem się też pielgrzymować i uczęszczać do takiej Bożej szkoły, ale tak samo czasami pewna geografia wiele nam tłumaczy z takich zasad życia, tak moglibyśmy to powiedzieć, życia z Bogiem. I tutaj jest taka wspaniała katecheza dotycząca wód Jordanu i Morza Martwego. Nie wiem, na ile się orientujecie w geografii Izraela, Jordanii, tutaj Bliskiego Wschodu, Ziemi Świętej. Ale Jordan to jest taka rzeka, która płynie od północy na południe. Swoje źródła bierze w dzisiejszym Libanie. I dalej właśnie takim, no dzisiaj strumyczkiem, płynie aż do Morza Martwego, do którego uchodzi w największej depresji świata. To jest właśnie nieopodal tego miejsca, gdzie Jan Chrzciciel ochrzcił Chrystusa. Ale zanim właśnie te wody Jordanu, które sprawiają, że właśnie ta ziemia jest tutaj taka żyzna, zanim one wpadną, wcześniej jest takie jezioro przepływowe. Nazywa się to po prostu Jezioro Galilejskie, Jezioro Tyberiadzkie, od największej osady ludzkiej, czyli Tyberiady, która jest tam położona właśnie u brzegu. Inna nazwa to też Kineret, bo kształt tego jeziora przypomina lirę. Ale właśnie to jest wspaniała katecheza, bo miałem okazję być dwa razy w życiu nad Jeziorem Galilejskim i tam jest po prostu taki yy, krajobraz, no naprawdę jak z nieba. Wokoło jest mnóstwo kwiatów, mnóstwo zieleni. Nie wiem, czy o każdej porze roku. Gdzieś z nad tego jeziora Galilejskiego wyłaniają się wzgórza Golanu.
Generalnie sama Galilea do dzisiaj jest terenem mocno rolniczym. No i właśnie to rolnictwo też jest przyczyną tego, że te wody Jordanu, no dzisiaj po prostu jest ich dużo mniej, są po prostu zrabowane przez bardzo taki ekspansywny przemysł spożywczy, rolniczy i pewnie też nie tylko. A dalej te same wody Jordanu, które są też dla nas no, wodami świętymi, wodami chrztu Chrystusa, te same wody uchodzą właśnie w tym, no można powiedzieć, korycie rowu tektonicznego i wpadają właśnie tutaj do największej depresji świata. Jestem może około blisko czterystu metrów pod poziomem morza. Przez to tutaj klimat jest taki, przypomina bardziej taki kocioł, w którym wszystko paruje i się gotuje. Szczególnie to czuć no, w tych innych miesiącach. Ale ta sama woda, która właśnie daje życie wcześniej, ta sama woda tutaj w Morzu Martwym, które jest jeziorem no nieprzepływowym, tak? Ta sama woda tutaj przynosi śmierć. Wokoło, mogę wam tak troszeczkę pokazać, nic praktycznie nie rośnie. Nie ma za wiele drzew, jeśli gdzieś są, to są pewnie sztuczne nasadzenia blisko jakichś kurortów. A to, co jest na ziemi, to może wam pokażę, zmienię kamerę. To jest glina i sól. Tę sól czasami możemy zobaczyć w postaci takich słupów narośli. To jest gdzieś tam dalej, w stronę południa. Ja już tam dzisiaj pewnie nie zajadę. No ale właśnie, co nam mówi ta geografia? Mówi się o tym, że to jest obraz tego, jak dostajemy łaskę od Pana Boga. Tak jak te wody Jordanu, tak samo Pan Bóg udziela nam łaski, czasami z wielu źródeł. To mogą być łaski duchowe, to mogą być łaski materialne. No i teraz możemy się zachować w dwójnasób. Możemy być tym jeziorem przepływowym, czyli takim, który po prostu przyjmuje łaskę, ale też ją oddaje, zwraca. I wtedy nasze wody będą pełne życia, zarybione, wokoło będą kwitnąć piękne kwiaty. Ludzie będą chcieli się tutaj przy nas gromadzić. A możemy być po prostu takim jeziorem nieprzepływowym, czyli człowiekiem, który wiele otrzymuje, a nic nie daje. I wtedy to niesie śmierć dla nas i dla wszystkich wokoło.
Swoją drogą chyba dopiero niedawno naukowcy odkryli, że w Morzu Martwym jest życie. To jest jakiś jeden szczep bakterii. Yy, więc no, takie małe sprostowanie, Morze Martwe mo- może już dzisiaj nie uchodzić za martwe, tak? Coś tu jednak żyje. No ale właśnie to jest taka piękna katecheza, yy, która mówi nam o tym, że warto oddawać swoje życie, bo możesz dzisiaj... Mm, często mi piszecie, że zazdrościcie mi tej drogi, że jestem taki silny. To, to nie jest do końca prawda. Jestem bardzo słaby. Często wpadam w panikę. Zmienię chyba rękę, bo już mi ścierpła od tego trzymania i gadania. Yy, Pan Bóg po prostu <laughs> był moją mocą i jest moją mocą. To, że robię tutaj te skromne relacje, to jest to, że chciałbym dać coś dla was. Yy, I jestem bardzo wdzięczny Panu Bogu, że miałem okazję i odbycia tej drogi, i też dzielenia się nią z wami. I to, co też dla mnie jest takie bardzo ważne, to chyba taka zachęta w pierwszej, pierwszym, pierwszej kolejności dla mnie, ale też i dla was, do wdzięczności. Słowo Boże mówi, że kto ma, temu będzie dodane, a kto nie ma, temu zabiorą nawet to, co ma. Ja to słowo rozumiem jako wdzięczność yy, za to, co mam, a mam na przykład życie, wielu kochających ludzi wokoło. I naprawdę warto dziękować Panu Bogu za, za te cuda. Często po prostu jakieś cierpienia powodują to, że nas zamykają w tej wdzięczności. I to sprawia, że my tak naprawdę mamy, ale tego nie widzimy. Dlatego warto sięgnąć po tą łaskę Bożą właśnie z darem wdzięczności. Jeśli ktoś z was dzisiaj nie ma tej wdzięczności, albo jest na przykład przestraszony. Ja dzisiaj jestem bardzo przestraszony. Pomimo wielu przebytych kilometrów, nadal się boję, jak wjadę pod górę, gdzie będę spał, czy nie wiem, <laughs> nikt mnie nie obrabuje. Yy, więc takie lęki są, jesteśmy tylko ludźmi. Ale też jest Pan Bóg, który przyszedł, który się narodził i który zmartwychwstał. Pokój z wami, bywajcie z Bogiem.